Cześć! Mam dzisiaj klawiaturę Ajazz. Dokładnie Ajazz KT680T. Przy okazji od razu widać, że jest to klawiaturka, która ma zarówno Bluetooth, jak i możliwość podpięcia przez kabel. Mamy tutaj USB-C. Dostajemy z tą klawiaturką piękny biały kabel. Może nie jest jakiś szczególny, po prostu jest biały i pleciony. Jest też dość elastyczny i on sobie tutaj pasuje bardzo fajnie. Problem pojawia się, gdy weźmiemy jakiś inny kabel USB-C. Ten jest już za gruby. A różnica, jak spojrzycie, jest naprawdę nieznaczna. Ale ja lubię klawiaturki właśnie w trybie Bluetooth. Mamy tutaj małą diodkę, która wskazuje na to, że jestem podłączona do mojego komputera. Jak się podłączyć? Wciskamy sobie Function P, wtedy zaczyna nam migać Bluetooth. Łączymy się z urządzeniem i wybieramy, na którym z dostępnych slotów się podpinamy do tego urządzenia. Na dwójce mam podpięty komputer, do którego teraz jestem sparowana. Natomiast mogę się przełączyć na jedynkę. Tu mam coś sparowane, ale czerwona diodka, nie jest to dostępne w chwili obecnej. Na trójce nie mam nic sparowane, niebieska diodka. Mała klawiaturka, 68 przycisków, więc mamy tutaj 60 poszerzoną o blok, obcięty blok mały funkcyjny i strzałki. I to jest piękne, że są strzałki. Nie wiem jak wy, ale ja po prostu uwielbiam strzałki. Tego zawsze brakuje mi w 60. Tutaj nie ma problemu. Mamy też małą przerwę po kontrolu. Ja często używam Ctrl Insert, Shift Insert jako kombinację do Ctrl C, Ctrl V, kopiuj wklej. Więc dla mnie to jest najlepszy układ, jaki jest możliwy.
60%, troszeczkę więcej niż 60%, więc nie mamy bloku funkcyjnego. Możemy się przełączyć. Teraz jesteśmy w bloku normalnie 1, 2, 3, 4, 5 i możemy sobie to napisać. A możemy się przełączyć na tryb funkcyjny. Zamiga nam klawiaturka, że akcja się odbyła. Nadal możemy dostać się do wiersza z cyferkami, trzymając przy okazji funkcyjne. Skoro 60 i wielowarstwowość, to dodatkowe opcje do przełączania, czyli zmiana systemu operacyjnego będzie nam podmieniać standardowy Windows na Control i miejscami Windows z Altem, czyli Control, Alt, Command, Alt, Control. Mamy jeszcze zarządzanie multimediami, pauza, poprzedni, następny oraz kalkulator. Oczywiście kalkulator na Windowsie. Fajny mały układ, plastikowe body. W środku mamy moduł Bluetooth, więc mamy też baterię. Ta bateria nie jest zbyt duża, ponieważ jest tutaj tylko 1000 mAh, co wystarcza 2-3 dni przy moim ulubionym oświetleniu, czyli reaktywnym oświetleniu. Natomiast przy pełnym oświetleniu będzie to około 30 godzin. Według producenta z oświetleniem ciężko powiedzieć. Bez oświetlenia około 60 godzin użytkowania, na standby'u jakieś 360 godzin. Klawiaturka sama się wyłącza po pewnym czasie i jest to niezbyt długi czas, około 30 minut. Natomiast jeśli jesteśmy w trybie Bluetooth i przełączymy się na tryb na kablu, to od razu nam się klawiaturka wyłącza, co jest bardzo fajnym efektem ubocznym. Mamy stopki gumowane i gumowane końcówki, tak żeby nam klawiaturka nie jeździła po stole. Cała jest plastikowa. Klawisze tutaj, klawisze, nakładki, keycapsy To Double Shot PBT. To jest bardzo tania ta klawiaturka. One nie są grube, ale są przyjemnie, przyjemnie uformowane i czuć, że jest to PBT. Jak widać, mam tutaj browny. Nie są to żadne firmowe browny. Są to browny Huano, czyli podróbka, tudzież tani klon standardowych Cherry MX-ów. Jeśli chodzi o oświetlenie, to przez naszego switcha możemy zobaczyć diodkę na płycie, tak zwane SMD, co bardzo dobrze wróży na modyfikację tej klawiaturki. To jest wersja biała z białym oświetleniem, co jeszcze bardziej podkreśla to, że w środku mamy białą PBC, białą płytkę, na której są montowane switche, więc to jest bardzo przyjemne. I mamy kilka różnych trybów oświetlenia, pomimo że mamy go w jednym kolorze. Zmiana trybu, function strzałki w boki, zmiana jasności oświetlenia, strzałki do góry. Jak dojdziemy do granicy, to wtedy dostajemy feedback podwójnym mignięciem, że coś się stało. Ogólnie klawiatura do nas mówi tym podwójnym mignięciem przy wszystkich operacjach.
Klawiaturka mechaniczna, więc również pełen anti-ghosting. Nie chcę naciskać za dużo, ponieważ wtedy zazwyczaj uruchamiam jakieś skróty klawiszowe, ale jak widać łapie wystarczająco dużo. Jedno zastosowanie, które dla tej klawiaturki widzę w szczególności. Znacie taką klawiaturę? Bardzo jej nie lubię. I to jest właśnie wspaniałe zastosowanie dla naszego Ajazz 85. Jak dobrze ustawimy, ta klawiaturka nadaje się absolutnie zamiast standardowej klawiatury na tym potworze. Czasami można mieć wrażenie, że ta klawiaturka troszeczkę wolniej pisze, ale nie gubi żadnych znaków. Jest jednak to urządzenie komunikujące się po Bluetoothie, czyli mogą być pewne opóźnienia. Jeśli chcemy grać na tej klawiaturze, pozostaje nam kabel. Sound test na podkładce.
Sound test bez podkładki. Jak widać, stabilizatory nie są tutaj w ogóle nasmarowane, a mimo to są stosunkowo ciche. Moim zdaniem to jest bardzo, bardzo fajna klawiaturka, zwłaszcza w takiej cenie. Jeśli szukamy czegoś przenaszalnego, czegoś prostego, a w dodatku ładnie wyglądającego i z przyjemnym plastikiem, bo to jest naprawdę przyjemny plastik. Ten od góry wydaje się być bardzo podobny do PBC na samych keycapach, to to jest dobry wybór. Ma troszkę małą baterię, ten 1000 mAh to jest nie do końca, ale dzięki temu jest też lżejsza. Składane nóżki bardzo dobrze sprawdzają się w podróży i bardzo dobrze sprawdza się ta klawiaturka właśnie w połączeniu z laptopem. Nie musimy rezygnować z ulubionej klawiaturki. Ja chyba jej nie będę modować, bo mnie się podoba ten dźwięk, pomimo że to są najtańsze przyciski, najtańsze switche, jakie są dostępne na rynku, to moim zdaniem ona brzmi całkiem ładnie. Przez to, że jest również zamknięta, to dostajemy lepszy dźwięk, również zamknięty i taki troszkę skierowany w dół. Jedyny mod, który by tu można było zrobić, jedyną modyfikację, jaką by tu można było zrobić, to wyciszenie spodu. Jednak nie zaglądałam jeszcze do tej klawiatury, czy da się, czy jest jakieś miejsce, żeby wyciszyć spód. Ja polecam.